Elo, elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft. I witam w kolejnym odcinku z naszej serii LEGO Harry Potter i Filneq. Słuchajcie widzowie, e, tak wiem, wczoraj miał pojawić się odcinek, no ale niestety miałem e, sporo do uczenia się, a nawet w sumie bardziej zadanie, bo poświęcić sporo czasu na napisanie wypracowania do szkoły, więc no. Wczoraj w takim właśnie wypadku odcinek się nie pojawił, ale dzisiaj czas jako tako mam, więc proszę bardzo, jest. No. Ja zastanawiam się, czy to... O, dobra, cutscenka jest. Okej, jakieś nowe zaklęcie. No dobrze. Diffindo. Spoko. No to wybierzmy sobie. Okej. No dobra. O, dobra, tak o. Okej, opanowaliśmy to. Super, więc złoty klocek jest już nasz. Dobra, e, coś tu mogę wybudować też z tego widzę. Dobra. Co my tu mamy? To jest taki kwiatek. Dobra. Widzę, że chyba tu coś jeszcze z tego jest. Hmm. Jednak nie. Dobra. O, fajnie, nie muszę przełączać na Wingardium Leviosa. A to bardzo spoko akurat. Mniej do roboty. Dobra, i znowu coś tutaj budujemy, tylko w ogóle nie widzę co. O, odkurzacz, spoko. Spoko, że też się uczymy nowych czarów w tej odsłonie, a nie tylko powtarzamy stare. E, dobra.
No to... No dobra, muszę tu podejść. Okej, dobra. Działa to na takiej zasadzie jak w innych, nowszych grach Lego z nowszymi obiektami. Tak gadam. W nowszych grach Lego ze złotymi obiektami, nie w nowszych grach Lego z nowszymi obiektami. Sorry, widzowie, dobra. Okej, tutaj mamy dla jakiegoś zwierzaka przejście. Dobra, no to... A, jeszcze... Po pierwsze to jeszcze muszę to odblokować. Pięknie. I Ron, czy ta twoja sowa może tu wchodzić? O, może, fajnie. Nie pamiętam, jak ten gościu się nazywał. W ogóle w sumie nawet nie pamiętam, żeby był taki gościu w filmach. No ale dobra, co ja tam wiem, obejrzałem te filmy tylko jeden raz. Chyba że gość jest z książek. To też możliwe. Nie wiem, nie czytałem książek. Ale myślę, że kiedyś mógłbym się zapoznać z książkami, bo w sumie ciekawi mnie, jak ten świat jest szerzej przedstawiony, że tak powiem. Ale jak na razie nie mam na to czasu. Dobra, nowe zaklęcie odblokowane, super. Kolejny złoty klocek. Pięknie, widzowie, no to sprawdźmy, dokąd teraz się tutaj udać. Dobra, jesteśmy, widzowie, w tej chwili w połowie Zakonu Feniksa. Że powiem, że nie wiem, czy to zaczynam powątpiewać, czy w sumie z tym e, nie wystartowałem na ten okres zimowy z, z za długą serią, no bo no widzicie, że jednak się ona opóźnia.
To po pierwsze, no bo co, jedyny taki wyjątkowy dzień, w sumie to e, byliśmy jeden odcinek do przodu, przez to, że jak była przerwa świąt-, tydzień był przerwy świątecznej, to w środę mogłem nagrać, ale teraz przez zawirowania moje szkolne jesteśmy już e, nawet e, nie, na z-, nie wyszliśmy na zero, tylko jesteśmy dzień do tyłu. No ale bez przesady, nie będę tego nadrabiał i szczerze widzowie może i, a nie chcę też czekać do e, końca, do tego, że zaczną się ferie zimowe, bo jeśli o mnie chodzi, to u mnie ferie zaczną się dopiero, u mnie ferie będą trwać dopiero od e, dziewiątego lutego. No, mam jakby w ostatniej kolejności ferie. O, fajnie, pociąg. Hogwarts Express, ale super. Dobra, nie o to chodzi. E, udajmy się na peron. Szkoda, nie mogę w nim wjechać. Dobra, o co chodzi? A, dobra, wsiedliśmy. To spoko. No ale nie chcę też czekać, bo jak... Bo ja jak mówię, ferie mam za miesiąc, więc nie ma co czekać. Jest cały miesiąc jeszcze przed nami. W sumie to styczeń tak naprawdę. No, może przesadzę, jeśli powiem, że się... Nie no, w sumie ósmego stycznia to początek. W zasadzie dopiero. Więc myślę, że nie ma co. Nie ma co, trzeba serią cisnąć dalej i tyle. Tak to by nic nie pomogło, bo ile ferie trwają dwa tygodnie. Czyli czternaście dni. Weekendu nie liczę, bo tak czy siak bym w niego nagrywał. Lata pięć siedem mają dwadzieścia cztery misje. Zrobiliśmy już trzy, to jest czwarta, więc dwadzieścia, no nie ma co widzowie po prostu. Dobra. Dobra, święta Weasley'ów.
Mm.
I okej, widzowie. Mam takie wrażenie, że już zaczniemy misję.
Eh.
O, i miałem rację. Fajnie. Dobra. Dobra, no to pokombinujmy, co tutaj możemy zrobić. Ja się porozglądam tutaj po tej matce, poniszczę co mogę. Trochę przylagowało. Dobra, mniejsza o to. E, talerze. Dobra. Kasa jest. Pyk. Dobra, co tu mogę poniszczyć? Dobra. Te krzesła są jakieś chowane. Nie wiem, chyba wzięte z Ant-Mana. Że się tak kurczą. Usłyszałem dźwięk herbu. Jakbym zniszczył jakieś jeden na coś. Ale nie spostrzegłem, co to było. To po pierwsze, a po drugie, ile tych cosiów mam zniszczyć. Dobra, nie będę się bawić z tym kurczakiem. Za mało daje kasy, żebym nad nim ślęczał. Okej, sprawdźmy, co tutaj jest. Wow. Okej, widziałem, że jakaś kasa się znajdzie. No to okej, wybudujmy sobie tutaj coś. O, piekarnik. No, piekarnik. Nie, to bardziej... No, piekarnik, dobrze mówię. Wow, ale mnie teleportnęło dziwnie. O proszę, święty Mikołaj. Taki jakby Dumbledorowy. Dobra, mogę to odłożyć już? Mogę, pięknie. Z tymi wieńcami, jak to się nazywa? O, to to było to dwa na pięć. Dobra, nie pamiętam, jak to się nazywa, widzowie, sorry. Wieniec bożonarodzeniowy? Nie wiem, to bardziej amerykańska tradycja niż polska. Chociaż w sumie Harry Potter dzieje się w Anglii, więc no najwidoczniej to jest też brytyjska tradycja. No, w sumie to ma sens.
Dobra, to chyba zniszczyłem, ale tego jeszcze nie zniszczyłem. O, pięknie. O, i mamy ojca Rona, Artura. Fajnie. Dobra. Okej, będziemy musieli się z tym rycerzem pojedynkować najwidoczniej. O, wiedziałem, że gdzieś tutaj będzie monetka fioletowa. Super, dobra. Okej, panie rycerzyku. Hmm, serio? Myślałem, że go zaklnął w taki sposób, że będzie ten rycerz ze mną walczył, a tu jeden strzał i po nim. Nawet się nie bronił. Trochę się zawiodłem. E, Harry. O, dobra, już się bałem, że mi się zbagował chłopak. No, co tu jeszcze mogę zrobić? Dobra, fajnie. Z tym pająkiem wygląda podejrzanie. Nie, nie mogę z nim nic zrobić. Dobra, no to wchodzimy na górę. Co to jest? Jakieś głowy z krzatów. Wygląda strasznie mrocznie. Dobra. Ale dziwna jest tutaj kamera. Dobra, tutaj potrzebowalibyśmy tego redukto. Ale tym czarem jak na razie nie dysponujemy. Okej. Sprawdźmy za to. A nie, to jest czarna magia. Myślałem, że Diffindo. Okej, przynajmniej teraz wiem. Okej, musimy te głowy obrócić. A, przerażające. Weasleya, wydawało się, że taka miła rodzinka. A tu proszę. Dobra. Wow! No, Ron, ty to masz zabezpieczenia, powiem ci, pierwsza klasa. No, ale mogłyby chociaż, nie wiem, rozpoznawać kolegów? Coś... Nie, a przecież mogę to zasłonić normalnie. A, takie buty, nie mogę jednak. Dobra, no to pokombinujmy coś po tej stronie. Dobra, ale może się już ujawnić, myślę.
A, takie buty. Dobra, rozumiem. Dobra, rozprawiliśmy się z nią. No to Hermiona, przeczytaj coś. Wszystko jasne. No i dobra, mamy tę klamkę. Zejdźmy sobie na dół. Hmm. A czekajcie, a tu tak tylko jeszcze sobie zerknę. A nie ma gdzieś w pobliżu tego trzeciego? Wychodzi na to, że nie. No dobra, nie ma to nie ma, no to... Ej. Dobra, widzowie, sorry. Okej, no to już idziemy na serio. Może tam będzie. Zobaczymy. Co to było? Biedny Ron. Co za dziad. Okej, to jest drzewo genealogiczne. Postać. A oczywiście jest zbyt blisko, żebyśmy mogliśmy wziąć. Twórcy gier Lego to straszni sadyści. Mówię serio. To na pewno sprawia przyjemność danie postaci tak na widoku. Masakra. To jest z nimi nie tak. Twórca szef Traveler Stays powinien dostać jakiegoś psychiatry. Nie wiem. Chyba ten. E, o, super, mamy Ravenclaw? Dokładnie. Chyba ten twórca tego Super Mario dwa coś takiego powiedział kiedyś. Wiesz, kogo nienawidzę? Graczy. Mam, mam teorię, że to jest ten sam gość. Dobra, o, skrzynka. Dobra, zróbmy sobie, rozwiążmy tę układankę. Ej, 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 co ty robisz? Syriusz, ogarniaj życie. O. No. O to chodzi.
E, dobra. Tutaj coś mamy. Okej. I mamy przypisane, że ma być konkretnie do tego. Okej, no to pogadajmy z tymi wężami. Okej, chyba. Tak jakoś? Dobra. Okej, drugi element układanki. Piszą? Ponoć Syriusz coś z tym potrafi. A, no tak, przecież może się w tego wilkołaka zmienić. A, nie w wilkołaka, ty... A nie, no przecież, co ja gadam? To profesor ten. E, profesor Lupin był tym gościem, który się zmieniał w wilkołaka, a Sirius Black był tym psem zwiastującym, zwiastującym nieszczęście. No, tak było. Czekajcie, tam... Nie, tam nic nie ma jednak. Dobra, mniejsza o to. Okej, no to kolejny element. A czekajcie, a chcę jeszcze z tym obrazem pogadać. Niestety potrzebowałbym redukto. A chwila, przecież Syriusz pewnie ma redukto. No. Dobra, to co to jest? Hmm. Nie wiem. Jolo. O proszę, tajne pomieszczenie. No. Nie no, to było raczej pewne, że rzeczą fabularną, że, że rzeczą fabularną będą te obrazki na ścianie. Dobra, mamy tu ucznia. Tylko nie wiem, czy uda mi się do niego dojść. Na pewno wiem, że mogę tam pójść. Dobra. No i widzicie, teraz nam jakoś dali wszystkie zaklęcia, a jak była a w poprzedniej misji z ze Snape'em, to nam dali tylko jedno z jego zaklęć do majstrowania ludziom w mózgu. Nie rozumiem logiki tej gry. Wow. O, fajnie, dyskoteka.
Dobra. Mamy tutaj monetkę jakąś. Skrzynka jest. O, elegancko. O, super! Hufflepuff. Dobra, nie ma tu niestety żadnej kasy. Okej, sprawdźmy, czy tutaj mogę wejść. A raczej jak mogę tu wejść. Niestety nie widzę opcji za bardzo. Nie wiem, co tu mam zrobić. Chyba że redukto jest potrzebne po prostu. Dobra, sprawdźmy. O! Dokładnie. Starczyło redukto. Okej. Już tutaj cię ratujemy, ziomeczku. No i super, uczeń uratowany. Mamy kasę. Chociaż na prawdziwego staro... Na, co ja gadam? Na prawdziwego czarodzieja. <laughs> To się nazywa karta ratunkowa. Na prawdziwego czarodzieja już raczej, raczej nie starczy. No ale nie szkodzi. Najważniejsze, że mamy tę kasę. No i przede wszystkim ten herb domu tego ucznia. Okej, wszystko gotowe, zatem możemy już zakończyć ten poziom. Albo przejść do następnej jego części. E, raczej zakończymy. Tak sądzę. Dobra, jest ta Bellatrix.
Mm. Hmm. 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 Hmm.
Okej, co się dzieje? Ciekawe. A no tak. Ucieczka z paki. Przepraszam państwo dementorzy. Czemu nie reagujecie? Podejrzane są skubańce. Fajny alfabet. Fajny alfabet, naprawdę. Okej, widzowie, zatem skończyliśmy poziom. Zdobyliśmy dwa herby domów. Mamy Artura Weasleya także. Prawdziwy czarodziej, nie wiem ile, siedemdziesiąt cztery procent? siedemdziesiąt dwa procent, byłem blisko. Okej, kasa, to pominę. Dobra, uratowaliśmy ucznia.
No i czternaście do tych klocków. Okej, no to kontynuujmy opowieść.
Hmm.
Okej. Bardzo, ba-, bardzo potrzebna cutscenka, naprawdę. E, a zatem dobra widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja, ben-, ja będę w takim wypadku go kończyć. Jeśli się wam on spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami. No proszę postać. Cudnie. Okej, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Cześć!